Cześć, ja jestem Primax i w dzisiejszym odcinku zagram w Brawl Stars razem z Wojanem. Właśnie w tym momencie do niego dzwonię, łączę się z Wojanem i Siema Wojan, jak tam?
Ja jestem kiepsko, a ty?
Mi też nie jest kiepsko. To co, nagrywamy film?
Oczywiście, że nagrywa. A niby czemu nie?
Dobra, więc właśnie jak słyszeliście, jest ze mną już Wojan i w dzisiejszym odcinku gram na moim drugim koncie akurat, bo mam tutaj więcej rzeczy do odebrania i Wojan właśnie będzie mi rozkazywał w Brawl Stars. Tutaj widzę, że mam jakieś nowe te, o patrzcie, Wojny Duchów, ale to na moim starym klubie, na którym nikt nie gra, Primax Team, jak ktoś pamięta sprzed 4 lat, to niech napisze. No, o i mam nawet jakąś rzecz odblokowaną w karnecie i co to będzie? Star Drop! Ej dobra, no to co, pytamy się już na sam start, jak powinienem otworzyć tego Star Dropa Wojana. Ej Wojan, otwieram Star Dropa, powiedz jakieś zaklęcie. Myśli, myśli.
No na przykład, że ja nie ma kobiety, ani jakichkolwiek przyjaciół, a moje życie nie ma sensu.
Dobra, to było jego zaklęcie, nie wiem co on tam mówi. Bardzo rzadki. No, niebieski jak Wojan, no niestety, no tak właśnie przyprowadziło. Nie jest to może najlepsza nagroda, ale zobaczymy, jak Wojanowi pójdzie w dalszej części filmu. Patrzcie, będę mógł odblokować demońskie Stardropy w tym filmie i to podwójne, więc naprawdę będzie się działo. Tutaj mam coś za darmo jeszcze w sklepie, a to chyba tylko coinsy, z tego co mi się wydaje. Tak, to tylko coinsy. Dobra, więc jak Wojan mi już rozkazuje, to Wojan, powinienem zagrać na wysokich pucharkach czy niskich pucharkach?
To jest pytanie za $1 000 000. Przecież im wyższy rank, tym lepiej.
Prawda? Aha, czyli każe mi grać na wysokiej randze od początku, no to fajnie.
No tak, wyższy rank oznacza wyższy skill, a wyższy skill oznacza łatwiejsze wygranie.
No nie wiem szczerze, czy będzie łatwiej, jak będę miał wyższe pucharki, no ale dobra, zabierzemy sobie może Shelly, może nie, Nita. A zabierzmy sobie, wiecie co, może Poco. Wiecie, Poco w sumie jest fajny, tylko teraz na czym powinienem zagrać? Ja bym zagrał na solo albo duo. Wojan, powinienem zagrać na solo czy w parze? Co myślisz?
Na epicu i wyżej lepiej grać w duecie. Solo to zwykła katorga.
O, Wojan wygrał, że mam grać w parze, bo niby solo to jest katorga, więc no co? Gramy w parze i zobaczymy, jak mi pójdzie. Nie są to niskie za bardzo pucharki, chociaż w sumie 20 ranga teraz to jest dosyć nisko po tej nowej zmianie, ale zobaczymy, jak wyjdzie. Dobra, jestem już w lobby, widzę, że tutaj jest Grey, Kit, Edgar, no nie wygląda to dobrze. A ja mam w teamie Leona chyba, czy to jest Mechaleon? Tak, to jest Mechaleon, więc może być całkiem nieźle. O kurczę!
Dobry skład. Mógłbyś jeszcze grać Colta.
O nie!
To byłby zajebisty skład.
Wojan, co on powiedział w ogóle? On powiedział, że powinienem mieć jeszcze Colta, to był bardzo dobry skład, tylko jakoś brzydko powiedział, nie wiem.
I mówią ci Colt plus po co to zajebiście udany skład w duo na rankach.
Dobra, Leon mi tu każe czekać w krzaku, więc za to sobie z nim poczekam w sumie, nie mam z tym problemu.
O tak, Leon się w tej mapie w ogóle nie nadaje. Za słaby na to.
Serio? Leon jest słaby na tej mapie? To nie wiedziałem. Ej, dobra, wielkie starcie mamy. Jestem w finale. Co o tym myślisz, Wojan? Dotrwałem do finału, nieźle, nie? O Jezu, Buzz i Edgar z 13 power cube'ami. No to Wojan, fajna będzie gra. Fajna będzie gra, coś czuję. Ja mam 0 pucharków. O nie, no i Buzz już na mnie poleciał. Nie żyje. Leon tylko się trzyma.
Dobry skład koleś. Trzeba tylko dodać Missiego Colta i będzie zajebiście. No widzisz, właśnie to mówiłem.
<laughs> Dobra.
Leon się na tej mapie nie sprawdził, bo za słaby. No ale u mnie już wieczór, to już tak bym nie powiedział. Więc jestem już w łóżku i zaraz zamierzam spać.
Co? Ej, dobra, WOJAN zaraz zamierza już spać, więc muszę chyba szybko nagrać ten film. No ale Leon mnie tutaj pomógł mi, na rangę drugą wszedliśmy. No i ja się cieszę. Weszły pucharki na plus, może być. O, i mamy pierwszego demonicznego Stardropa i będą dwa. Więc teraz WOJAN, powiedz znowu jakieś zaklęcie, bo no potrzebuję tej magii.
Co znowu mam ci powiedzieć? To co, że jestem przegrywem, to że mi nie wychodzi w życiu, a że nawet nie mam żadnej kobiety w życiu.
Dobra, nie wiem, czemu on się tak poniża, ale uwaga, uwaga! Ej, długo się ładowało całkiem. 100 kredytów i to do Juju, więc naprawdę mocno. I teraz drugi. WOJAN, powiedz kolejne zaklęcie, ale nie obrażaj siebie, błagam. Bo on strasznie siebie obraża, ja nie wiem, o co chodzi szczerze, ludzie.
Okej, przepraszam. Po prostu tak sobie żartuję, więc co mam powiedzieć jak nie to?
Aha.
Mam ci powiedzieć, że jestem najlepszym człowiekiem na świecie, który zarabia mnóstwo kasy i chodzi z najpiękniejszą kobietą.
O! Tak. Dokładnie! To jest już bardziej pozytywne życzenie. No i się grze nie spodobało. Co jest? Coś mi grę w ogóle zacięło przez tego Wojana. Ej, poczekajcie, jestem trochę na innej stronie, bo to jest sklep Supercella na internecie, bo w tym momencie wydaje mi się, że będę miał tutaj do odebrania darmowego, demonicznego loguj się Ciamajdo. Podczas tego, jak ktoś tu robi, WOJAN, powiedz, co widzowie powinni zostawić pod filmem.
Co myślę o innych widzach, którzy tu jeszcze są? A ja myślę, że są spoko, bo są w stanie siedzieć i słuchać tego mojego pierdolenia. I to chyba dużo o nich mówi.
Co mówi?
Dość hipokryzja, jakbym nie dał twojemu kanałowi lajka i nie wcisnął subskrybowania.
No.
Więc właśnie tak zrobię.
No właśnie. Więc słuchajcie się Wojana, tak samo zróbcie, jeśli jeszcze nie macie lajka.
Nie, dałem mi like i subskrypcję.
Więc dobra, w tym momencie odebrane, odebrane. To co? Z powrotem do Brawl Stars. I jak można zobaczyć, mam tutaj darmową nagrodę, więc WOJAN, wiesz co robić. Powiedz kolejne zaklęcie.
Co jeszcze mam ci powiedzieć? To już trzeci raz prosisz, a ja nie wiem, co mam ci jeszcze mówić.
Dobra, jak WOJAN nie chce powiedzieć, to ja robię w tym momencie mega zaklęcie. Uwaga, 3 obroty. 1, 2, 3 i kurde, kręcimy. Oj, syf wypadł. To w anielskim musi być coś potężnego. Kręciło się długo, ale to nie jest jeszcze wystarczająco, żeby był jakiś skinek. No ale 200 kredytów jest, więc ja się cieszę szczerze. Brat, co? Teraz trzeba zagrać trochę gierek, żeby dotrwać do tego podwójnego Stardropa. WOJAN, mam takie pytanie. Powinienem zagrać na rzadkim, bardzo rzadkim, epickim, mitycznym czy legendarnym zadymiarzu? Co sądzisz?
To powiem, abyś się zdecydował na Mytus.
O, dobra. Czyli WOJAN mówi, żebym zabrał jakiegoś mityka. No dobra, no to ja sobie wybiorę jakiegoś mityka z tych, których mam. No to zabiorę Clancy'ego, tylko go trzeba trochę ulepszyć, więc ulepszamy w tym momencie Clancy'ego. Clancy błyskawicznie przesuwa się do przodu i przeładowuje. Dobra, to zabieram. Ja lubię te gadżety z tym uciekaniem, więc go właśnie sobie zabiorę. Ej, WOJAN, na jakim trybie powinienem zagrać? Jeszcze to mi powiedz.
Bardzo dobry wybór. Ja akurat też głównie Gram knockout, więc popieram twój wybór.
Okej, czyli on powiedział, że powinienem zagrać na nokaucie Clancy, więc co? Gramy. I będę tak grał przez już kilka rozgrywek, bo chcę dotrwać do tego podwójnego stardropa. Wojan, uwielbiam cię szczerze, jesteś takim dobrym człowiekiem, najlepszym, że to jest szok. Angelo idzie na blisko, tutaj nie ma podjazdu w ogóle. No i zabity przeze mnie, a nie, przez nią? Jak? Adam jakiś. Dobra, wygrałem.
Dobrze, no dobra. Dziękuję za miłe słowa, ale się powoli robi na mnie sporo godzin, więc ja muszę już iść.
O.
To już czas spać.
Co?
Żegnam więc. Do jutro.
Jak to musi iść? Wojan, masz ze mną teraz rozmawiać, rozumiesz? Masz ze mną rozmawiać. Wow! I dobra, misje się pięknie porobiły, ale muszę zagrać jeszcze dwie misje i będzie idealnie.
Czemu ja tu w ogóle siedzę, skoro mam zrobić sobie przerwę? No ale okej, jeszcze dwa mecze i kończę z graniem dziś.
No dobra, Wojan, no to Wojan mówi, że dwa mecze zagra i już kończy, no niech będzie, no. Przeżyję. Dobra, wygrana kolejna, więc teraz lecimy jeszcze z ostatnią i będziemy mieli już Stardropy 2.
Okej, ale to już ostatnia. Więcej gier dzisiaj nie wytrzymam. Dobra, ale to na pewno będzie ostatnia. Więcej dzisiaj nie mam siły grać.
Tak, to będzie ostatnia, Wojan, obiecuję. I teraz właśnie ją skończyłem, więc dobra, pięknie, wbijanko, wbijanko i patrzcie się na to, mamy misję zrobioną. I teraz dwa anielskie Stardropy. Wojan, zaczaruj jakoś tego Stardropa, powiedz coś, zaczaruj.
Muszę tylko skoncentrować się. Koncentruję się, dobro kontra zło, niebios kontra otchłani. Teraz magia powinna działać.
Okej, okej, on powiedział, że będzie działać, więc uwaga. No nie, no nic, ale w drugim jeszcze może, uwaga. Wojan, Wojan, twoja magia nie działa za nic. Ej, spójrzcie, ile ja rzeczy mam w karnecie, o cholipka. Opening leci. Wojan, mam tyle rzeczy w karnecie do odblokowania, że ty sobie nie wyobrażasz.
I ja mam dużo karnecików. Muszę zebrać jeszcze więcej ziarenek na nową legendarną gwiazdę.
A no tak, bo Wojan dużo gra w Brawl Stars, naprawdę dużo. Dobra, a Wojan, powiedz coś magicznego, znowu. Dobra, Wojan nie chce powiedzieć magii, więc klikam. Uwaga, rzadki, no nic w nim nie ma. Dobra, ostatni star... A nie, jeszcze piątka. Powiedz coś szczęśliwego. Nie wiem, zaczaruj.
W życiu czasami musisz przejść przez burzę, żeby docenić słońce. Uśmiecha się.
To było piękne. Zobaczymy, czy działa. Bardzo rzadki. Wojan, zagraj ze mną jeszcze 3 gry i to będzie koniec filmu. Przysięgam.
Okej, grajmy. Te trzy mecze to będzie ostatnie dzisiaj. Niech się robi ten koniec filmiku.
O! Dobra, czyli się zgodził. Możemy zagrać. Myślałem już, że się nie zgodzi. Ale dobra, w sumie tym Clancy na tym nokaucie było fajnie, ale zagrałbym na czymś innym, wiecie, bo ciągle gram na tym samym, więc zabiorę może... Hej, Wojan, czy powinienem zagrać w piłkę nożną?
Oczywiście, że tak.
O.
Jesteś jednym z najlepszych Edgarów z Dubska. Pewnie wygramy te mecze szybko.
Wiesz, że ja nie gram Edgarem, ale jeśli on mówi, że powinienem grać Edgarem, to wiecie co? Bierzemy Edgara. Ewidentnie. Kos Edgar nawet w dodatku. Bierzemy go na zadymę, zobaczymy, co będzie.
No weź Edgara i pokażmy tym durnym dzieciakom z Dubska, Jak się gra na nim w rankingu.
Dokładnie. Dokładnie, chociaż ja nie gram rankingów, Wojan, ja gram zadymę, czyli gram w piłkę nożną i idziemy. Idziemy, uwaga, uwaga. Dobra, patrzcie, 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 ej, wbiję, wbiję. Patrz, idę, idę.
Okej, możemy grać dalej.
Ło!
Możemy dać radę przejść w sumie całą rundę.
Strzeliłem!
O matko, nieźle. Widzę, że jesteś całkiem niezły w Edgara.
No. Jestem całkiem niezły w Edgara. Łapcie tą piłkę, ludzie! No co wy robicie? No i strzelili gola.
Mamy szansę na zrobienie.
No nie! Nie, nie!
Wierzę, że damy radę.
Mamy.
Damy radę, damy radę.
Właśnie. Mamy dużą szansę. Czemu gram z krewetką? Boże, ludzie, nie mogę mi dać jakichś dobrych ludzi. Podaj mi! Kurde, no i strzelił. Dobra, mamy gola, mamy gola. Dajemy radę. A ja jem sobie MMS. O nie, o nie! No i co ty robisz? Widzisz, dał emotkę klauna, jakieś gówno odwalił.
Na pewno nie jest obrożony. Po tym jednym golu przeciwnicy jeszcze nie wygrali.
Widziałeś to?
Damy radę się jeszcze.
Chciał jeszcze zrobić... Patrz, on chciał zrobić jeszcze trickshota i kurde zbaraniał. Patrz! BUM! Patrzcie, widzieliście, jak strzeliłem pięknie? Jeszcze z trickshotem takim małym. I teraz zagram sobie krukiem.
Tak, przeciwnicy są naprawdę silni, więc musimy być przygotowani na wszystko.
Dobra.
Poza tym, jak zawsze musimy się skupić.
Ej, nie, to jest free goal, free goal. Patrzcie się na to. Strzeliliśmy gola w tym momencie. Shelly strzeliła. Dobra, wbiję. Uwaga, damy radę. Wygrałem.
Czemu musisz odchodzić? Myślałem, że możemy jeszcze pograć chociaż przez chwilę.
Wojan, jeszcze jedna gra. I mamy to. Więc ja w tym momencie gram dalej i zobaczymy, czy wygram.
Prawda, przeciwnicy naprawdę mocni. Ale damy radę, damy radę.
Też to widzisz, Wojan, co nie? Przeciwnicy są naprawdę silni. A ja zapomniałem znowu ulepszyć, kurde, kruka, więc będę bardzo słaby. No niestety, a to... Są bardzo silni przeciwnicy, nie będę oszukiwał. Idziemy naprzód, idziemy naprzód. Patrz, jak ich porobię.
Musimy się bardziej skupić. Niech przeciwnicy są silni, damy ich radę. Damy im wszystko, czego nam trzeba i wygramy.
Wojan, właśnie strzeliłem bramkę. Dałem radę, strzeliłem właśnie bramkę, więc no mi się wydaje, że zdecydowanie zwyciężę tą grę.
No prawda, właśnie strzeliłeś bramkę.
Leon, co ty robisz?
Na pewno wygramy, jestem tego pewien.
No gdzie on idzie? Co on robi? Co za debil? Co on robi? On próbuje strzelić nam bramkę.
Tak, przeciwnik próbuje strzelić bramkę. Musimy się bardziej skupić i temu zapobiec.
Właśnie nie przeciwnik. Nasz próbuje strzelić bramkę nam. Co ty robisz? Boże, jakim on jest głupem. Rozumiesz, że mój własny... Rozumiesz, Wojan, że mój przyjaciel próbuje strzelić nam samobuja? Rozumiesz?
Ale w tym momencie ja strzelam i kończę grę. Nie ma opcji na takie, nie pozwalam na takie coś. Zakończyłem grę w tym momencie. On musi dostać kudos i koniec.
Tak, myślę, że to już na dzisiaj wszystko. Teraz możemy iść spać.
Czekaj. WOJAN, jeszcze mamy Star Dropa, na którego tak czekaliśmy.
Tak, mam i ten Star Drop. Ciekawe, co w nim jest.
Shrek obranie, jak można zobaczyć, mam tutaj portret Shreka, więc zobaczymy, czy to da mi szczęście. Uwaga! Nie dało. To zdecydowanie nie dało mi szczęścia, ale teraz zobaczmy. WOJAN, daj mi jakoś szczęście, powiedz jakieś zaklęcie, aby ostatni Star Drop był dobry.
Dam ci szczęścia. Dam ci trochę szczęścia. Dobra, ostatni Star Drop na pewno będzie dobry. Wszystko ci powiem. Zapewniam cię, że będzie to coś dobrego. Coś, co będzie ci się podobało.
Nie odda, ani trochę nie odda nic. O! Jest ostatnia nadzieja. Ostatnia nadzieja, ludzie. Ostatnia nadzieja na ten film. WOJAN, ostatnia nadzieja, daj mi jakąś taktykę.
O, tak, taktyka na otwarcie nagrody. Musimy się bardziej skupić i zebrać na to wszystkie swoje siły. Damy radę, damy radę.
Okej, on mi powiedział, że muszę zebrać wszystkie swoje siły, więc uwaga. Epicki! Czy tylko na tyle mnie stać? Co to? Co to? Jezu! WOJAN mi wypadł! WOJAN, wypadłeś mi jako postać w Brawl Stars. Twoje zaklęcie zadziałało.
Tak jestem. Marzenie się ziściło. Jestem Brawl Stars.
Patrzcie, trafiłem limitowaną postać WOJAN. Ja nie wiem, jak to się stało. Naprawdę. Więc co, jak wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale. WOJAN, ty już możesz iść spać, pozwalam ci, bo kończymy ten film.
Tak, dzięki za obejrzenie filmu. Teraz mogę iść spać. Koniec filmiku.
I co? Widzimy się w przyszłym odcinku.